W czasie tej lekcji chciałbym, abyśmy przeszli już do zadań praktycznych. W czasie zadań praktycznych sam zobaczysz, że oprócz samej technologii Flexbox bardzo dobrze utrwalisz sobie język znaczników H T M L oraz stylów C S S, ponieważ będziemy z tych rzeczy korzystali dosłownie cały czas. Oprócz tego chciałbym Ciebie poinformować, że do tworzenia naszych projektów będziemy korzystali z programu Visual Studio Code, które jest narzędziem całkowicie darmowym oraz bardzo łatwym w instalacji. Aby pobrać to narzędzie, wystarczy uruchomić w przeglądarce stronę Google i w polu wyszukiwania wpisać właśnie Visual Studio Code. Wybieramy pierwszy z brzegu link i tutaj przechodzimy do strony, z której możemy pobrać ten program. To jest właśnie ten link. Klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy Otwórz link w nowej karcie. Teraz z tej strony możemy pobrać, e, nasze Visual Studio Code. Tutaj jest sekcja Download for Windows. Klikamy w ten przycisk i wybieramy opcję Stable, czyli opcję stabilną dla Windows sześćdziesiąt cztery bit. My już w tej chwili nie będziemy tego robić, ponieważ my już pobraliśmy na potrzeby tego kursu, e, ten program. E, instalować też go nie będziemy, po pierwsze dlatego, że instalacja jest bardzo prosta, ona właściwie trwa, e, chyba krócej niż minutę. A druga sprawa jest taka, że my już na potrzeby naszego kursu zainstalowaliśmy, e, tę wersję. Właśnie dlatego my już przejdziemy w tej chwili do Visual Studio Code, który już mamy zainstalowany na naszej stacji roboczej. Na razie tutaj nic nie ma, jest całkowicie pusto, są tylko jakieś ewentualnie opcje, które są dostępne z poziomu Visual Studio. Dlatego może utwórzmy dwa pliki, które nas interesują. Tymi plikami będzie index H T M L oraz style C S S. Aby utworzyć, e, te pliki, klikamy prawym przyciskiem w pusty dokument, wybieramy New File, następnie File, Save As. My już tutaj tw-, u-, utworzyliśmy na nasze potrzeby projekt, na nasze e, potrzeby pro-, naszego projektu, e, katalog projekty do kursu Flexbox, lekcja dwa jeden. Jeśli chcesz, możesz utworzyć swój własny katalog, nie ma problemu. Również możesz utworzyć własny podkatalog, żeby Twoje lekcje były w systemie jakimś takim uporządkowanym. Natomiast my właśnie utworzyliśmy na potrzeby naszego kursu katalog projekty do kursu Flexbox i lekcja dwa jeden. Teraz mamy tutaj dwie sekcje, nazwę pliku, w której oczywiście umieścimy nazwę pliku, czyli indeks, oraz sekcję zapisz jako typ i w tym przypadku musimy wybrać opcję H T M L, a tutaj wpisujemy, e, nazwę indeks. Klikamy zapisz. Świetnie, jak widać udało się zapisać nasz pierwszy na razie pusty indeks H T M L. Następnie wybieramy znowu File, teraz New File i tutaj też przy, przy pomocy opcji File zapisujemy następny plik przez Save As i teraz wpisujemy nazwę style I wybieramy opcję C S S. Następnie zapisz. Świetnie, drugi plik został zapisany poprawnie. Fantastycznie. Teraz przejdźmy w takim razie do naszego pliku index H T M L. Gdy już utworzyliśmy nasz plik H T M L, to pierwszą rzeczą, od której musimy zacząć, jest określenie typu dokumentu H T M L. E, ten typ, e, określimy znacznikiem H T M L, który się nazywa doctype. Wygląda on w sposób następujący. I H T M L, czyli doctype H T M L. Pamiętaj, że wszystkie znaczniki H T M L, e, są zawarte pomiędzy takimi właśnie znaczkami większości i mniejszości. Ten znacznik jest wyjątkowy, ponieważ oprócz znaczników większości i mniejszości zawiera jeszcze wykrzyknik. A zatem w ten sposób, e, wpisując te polecenie, poinformowaliśmy przeglądarkę i komputer, że właśnie utworzyliśmy dokument H T M L. Następna rzecz to określenie rodzaju struktury dokumentu H T M L. Do określenia struktury dokumentu H T M L służy po prostu znacznik H T M L. Zapiszmy go. Jak widać, jest to znacznik typu zamykanego, to znaczy w momencie, kiedy wpisaliśmy znacznik H T M L, to od razu, e, dopisał się nam, dodał się nam znacznik z-, zamykany, zamykający. Visual Studio Code ma to do siebie, że właśnie bardzo często podpowiada nam to, dzięki czemu, e, trudniej jest o nieporządek i trudniej jest o błąd. Teraz możemy dodać Enter, żeby, e, umożliwić, e, łatwiejszy widok, e, pozostałych elementów, e, tego dokumentu. Teraz możemy oczywiście zapisać dla pewności nasz dokument. Klikamy Save. Następnie musimy zdefiniować pewne informacje w naszym dokumencie. Do tego celu służy znacznik head. W znacznikach head umieszczamy informacje o tytule dokumentu, informacje o kodowaniu oraz na przykład link do zewnętrznych stylów C S S. Następnie zamykamy znacznik head i otwieramy główną część dokumentu poprzez znacznik body. A więc zróbmy to. Najpierw head. Proszę bardzo, już wygenerował się nam zamykany znacznik. Dodajemy entery i pierwszą rzeczą jest, y, określenie tytułu dokumentu, czyli używamy znacznika title. Niech tytułem będzie na przykład kurs Flexbox and Grid. Następnym znacznikiem jest znacznik niezamykany meta. Stosujemy teraz atrybut charset i stosujemy kodowanie U T F osiem. Zamykamy znacznik. Dzięki temu poleceniu przeglądarka będzie wiedziała, że ma kodować naszą stronę właśnie w systemie U T F osiem. Jest to kodowanie najbardziej aktualne i zawsze się je stosuje w przypadku budowania stron internetowych. Kolejnym znacznikiem, również niezamykanym, jest znacznik link, który służy do dołączenia pliku stylów do naszej strony. Teraz stosujemy atrybut rel i jako wartość atrybutu rel stosujemy wartość stylesheet.
Następnie stosujemy atrybut href i jako wartość podajemy ścieżkę do naszego pliku. W tym przypadku wystarczy, że podamy nazwę pliku. Zamykamy znacznik, więc to jest nasza zawartość naszej sekcji head. Teraz możemy zapisać jeszcze raz nasz dokument. Klikamy Save. Czy o czymś nie zapomnieliśmy? Oczywiście, jeszcze musimy dodać znacznik body. Jest to znacznik zamykany, więc Visual Studio dodał nam zamykany znacznik. Między znacznikami body możemy generować różne znaczniki oraz treść naszej strony internetowej. To, co znajduje się między znacznikami body, będzie widoczne na stronie internetowej. Mamy teraz utworzyć nasz pierwszy kontener flex. Wykorzystajmy do tego celu znacznik div. Świetnie. Czy teraz już mamy stworzony kontener flex? Oczywiście, że nie. Do tego celu musimy utworzyć dla niego odpowiednie style C S S, ale uwaga, żeby połączyć te style z naszym dokumentem, z naszym, z naszym znacznikiem div, musimy utworzyć klasę. Do tego celu wykorzystamy, e, parametr class i w parametrze class jako wartość musimy dać nazwę klasy, która z, jed-, jed-, która z jednej strony kojarzy się z nazwą flex, a z drugiej strony z kontenerem, czyli najprościej będzie po prostu flex container. Teraz musimy przejść do, tutaj jeszcze zapiszmy może. Teraz musimy przejść do stylów i po kropce zapiszmy nazwę klasy. Oczywiście nawiasy klamrowe, tak jak to w stylach C S S się robi. I stosujemy atrybut display. Tutaj mamy podpo-, podpowiedź flex. Zapisz-, zapisujemy. Przechodzimy do pliku index H T M L. Teraz już komputer wie i przeglądarka będzie wiedziała, że ten div, ten kontener ma być właśnie typu flex, ponieważ tak właśnie zdefiniowaliśmy go tutaj przy pomocy tej wartości. Tak, teraz dla urozmaicenia możemy jeszcze temu kontenerowi na-, nadać, e, tak zwany kolor tła. Wykorzystamy do tego celu właściwość background color, korzystamy z podpowiedzi i na przykład wybierzmy, tu też mamy podpowiedź, kolor blue. Zapiszmy nasz, e, dokument style C S S i przejdźmy jeszcze do indeksu H T M L po to, żeby wypełnić nasz, e, kontener flex, e, dodatkowymi, e, wartościami div. Niech pierwszym divem będzie div, e, który będzie zawar-, zawierał treść, powiedzmy, div A. Drugi div niech będzie zawierał treść div B. Trzeci div niech zawiera wartość div C.
Świetnie, a więc mamy trzy dodatkowe elementy blokowe w naszym flex kontenerze. Teraz może jeszcze zapiszmy nasz dokument dla pewności, żeby wszystko było ok. Teraz przejdziemy do, do dokumentu style C S S, żeby określić style dla tych trzech divów. W tym celu przechodzimy do dokumentu style C S S i dodajemy następną, następującą linię. Flex container i uwaga, znak większości oraz div i nawiasy klamrowe. Jeśli chodzi o ten znak większości, e, służy on do tego, by po prostu nadać style. Przejdziemy na chwilę do dokumentu index H T M L. Jak widać, tutaj mamy e, te trzy divy są potomstwem, są potomkami tego diva. Ale zauważ, że te divy są pierwszymi divami. Jeżeli więc zastosujemy e, znak większości, to nasze style będą dotyczyły tylko tych divów, które są na tym poziomie, nie, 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 nie bardziej zagłębionych, nie bardziej zagnieżdżonych. Czyli pierwsze divy. Możemy tutaj nawet ustalić pięćdziesiąt takich divów, ale chodzi o to, że są one na jednym poziomie, takim najbliższym poziomie dla e, tego diva. Zatem e, zastosujmy może na początek background color dla urozmaicenia i powiedzmy, dajmy, niech to będzie beige. Dalej marginesy. Niech to będzie wartość powiedzmy dziesięć pikseli. Paddingi. Niech to będzie wartość powiedzmy dwadzieścia pikseli. Następnie font size, czyli wielkość czcionki. Niech to będzie powiedzmy trzydzieści pikseli. W ten sposób e, dodaliśmy dodatkowe style dla tych trzech potomków, które utworzyliśmy. Dla pewności zapiszmy jeszcze nasz kod, nasz dokument style C S S i przejdźmy do naszego dokumentu index H T M L po to, by dodać, po to, by odrobinkę nasz dokument H T M L odrobinkę urozmaicić innymi rzeczami. Teraz do naszego diva A możemy dodać div potomny i niech ten div ma zawartość na przykład div sub a. Żeby określić dla niego style, takie osobne, musimy znowu zdefiniować klasę. Niech ta klasa będzie się kojarzyła z tym divem, czyli na przykład damy nazwę div sub a. Następnie e, dla tego diva jeszcze utwórzmy, powiedzmy, akapit, e, wykorzystując znacznik P. I w tym znaczniku powiedzmy dajmy tekst jestem sobie element, elementem e, P typu A, czyli albo diva A. Świetnie. Teraz możemy zastosować mniej więcej tą samą analogiczną sytuację dla diva B, czyli div. Teraz div sub B. Dodajmy klasę na przykład sub B. Następnie dodajmy akapit. Jestem sobie elementem P diva B. Świetnie, teraz możemy szybko zapisać nasz dokument. Teraz możemy przejść spokojnie do dokumentu style C S S po to, by określić style dla naszych dwóch subdivów. Pierwszy to sub A, pierwsza klasa to sub A, nawiasy klamrowe i stosujemy tutaj powiedzmy background color. Niech to będzie powiedzmy kolor green. Następną właściwością niech będą marginesy, niech będą trochę inne. Niech to będzie na przykład piętnaście pikseli. Paddingi powiedzmy dziesięć pikseli. I font size, czyli wielkość, wielkość czcionki, niech to będzie na przykład dwadzieścia pikseli. Następnie tutaj zmniejszmy Enter, żeby był wię-, żeby było więcej porządku. Dla sub B nawiasy, nawiasy klamrowe i tutaj na przykład background color, coś wybierzemy, na przykład brown, czyli brązowy. Marginesy niech będą powiedzmy dwadzieścia pikseli, paddingi niech będą powiedzmy trzydzieści pikseli i font size niech będzie dziesięć. dziesięć pikseli. Zapiszmy. Fenomenalnie. Zatem ustaliliśmy, zdefiniowaliśmy wszystkie najbardziej potrzebne style dla naszego dokumentu. Zatem teraz możemy przejść do, uruchomić właściwie nasz plik index H T M L w przeglądarce. W naszym przypadku będzie to przeglądarka Chrome. Teraz możemy przejść do uruchomienia naszego pliku. W naszym przypadku znajduje się on właśnie w projekcie do kursu Flexbox w katalogu dwa jeden. U Ciebie może być to inny katalog. Mamy tutaj dwa pliki, index H T M L oraz style C S S. Klikamy prawym przyciskiem, e, myszy na plik index. Klikamy otwórz za pomocą i na przykład Google Chrome.
Proszę bardzo, to jest właśnie nasz dokument. Żeby sprawdzić, czy na, czy na pewno jest on typu flex, możemy zmniejszyć zawartość tego dokumentu. Proszę bardzo, jak widać, dokument jest całkowicie responsywny, czyli jest typu flex. Świetnie, zatem stworzyliśmy nasz pierwszy projekt Flex. W czasie następnej lekcji chciałbym, abyśmy utworzyli podobny projekt, ale jednak troszeczkę inny, to znaczy wykorzystamy w nim właściwość Flex Direction, dzięki której nasze divy, te które tutaj widzimy, nie będą wyświetlane w, e, jeden po drugim od lewej do prawej, tylko pionowo od góry do dołu. Zapraszam.